To powinno zadziałać, to powinno zadziałać.
We got them all! Stop shooting that fucking thing! I'm going deaf over here!
No ty kurde, nie było aż tak głośny, co nie?
There's a guy who owes the boss some money. He borrowed it to open some big jewelry store and he's not paying it back fast enough. We're gonna collect his payment tonight. In jewels. Plus, uh, a little extra for our trouble.
Jewelry store's in the shopping mall in the middle of town. There's no guards at night, so all we gotta do is pick the lock and waltz right in.
Sounds a little too simple.
Because it is simple.
O kurwa! Ej, panowie, czy to nie przypadkiem za, za duża przesada?
In fucking O'Neill?
What the fuck is this?
You crazy bastard, what the fuck are you doing?
Barbaro, what the hell are you doing here, you fuck?
<laughs> You're a little late, Chief. There's nothing left here for you.
Fuck off, fatso. This is our heist.
A.
Over there! Shoot!
O cholera!
Careful. Almost lost you there.
Yeah, I think I just shit myself.
Zauważyłem.
Off, copper! I didn't do nothing!
Ehe, akurat padł.
<laughs> Look at the Irish my ass.
Who the hell was that?
Brian O'Neill, crazy Mick bastard. Not too bright. Usually works as hired muscle.
Czy mogę korzystać z... Yy, z ka... Au! O, serio? O, ty w mordę, no pięknie. Pora na piwerko. To akurat była porządna robota, zasługuję sobie na to. Rozdział piąty. Piła. Mieszkanie Joe dwudziestego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku.
Hey there, handsome.
Uh, hi there.
Joe ain't here right now. He said for you to meet him for lunch at Freddy's.
I see.
Too bad you were passed out when I came in. We could have partied. Hmm, maybe next time, doll. Bye.
Huh. That was something.
Jakoś mi to w ogóle nie interesowało. Dobra, pójdź do Freddy i zjedz tam obiad z Joe. Mam pełne życie, zgadza się, doskonale, no to pora się tylko przebrać. Czyli tak, to, to co jak zwykle tradycyjnie. E, przydałoby się, żeby Vito wziął, posiada własny klucz, żeby zamknąć. Tak byłoby najlepiej. A bo coś mi się zdaje, że Joe jednak w ogóle nam nie ufa. Dobra, to to jeszcze tak zamykamy. I pora się udać z powrotem. To to.
You!
O ty!
Rod, get the hell back here! If you can't drive, you should stay home or you...
E, raczej to twoja wina.
Hey, isn't that Joe's girl over there? Well, one of them anyway.
Pora się tam udać.
You smacked up my car, I'm gonna smack...
E, e, e.
Look at my fucking...
Nie ma mowy. E, co tu się wyprawia?
Hey, pal, knock it off.
And who the fuck are you?
Somebody who doesn't like hearing you talk to a lady like that. So why don't you shut the fuck up and leave while I'm still in a good mood, huh?
What is she, your girlfriend or something? Well, if she's not gonna pay for it, you will.
One more word, and you're gonna need a new set of teeth.
Mhm.
Now get the fuck out of here. That was the word.
No, można powiedzieć, już poszło. O! Uj, kurde, tego się nie spodziewałem. Rozwalimy i cyk. Uj. Dawaj, dawaj. I teraz. U, oj, obronił się. Cyk. Dawaj, dawaj. I teraz. Pięknie, wstawaj, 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 wstawaj. Jeszcze jeden. I gotowe. O, jeszcze. No. Czysty nokaucik.
Thanks, handsome. I owe you one. Do you want to come over to my place for a piece of pie?
Nie, dzięki.
Yeah, thanks, but uh, look, I, I, I really gotta get going.
Mmm, you'll like it, I promise. I gotta get going now. I'll see you around.
Okej, skoro tak twierdzisz. No, przynajmniej akurat wezmę sobie jego brykę. Chyba się obrazisz, co nie? Okej, gdzie ma się udać? No tak, już wiem, gdzie się udać. A zatem kierujmy się prosto do celu, zatem w drogę.
Twelve seconds later.
Okej, było minęło. Wkraczamy, jest zwykle kolejna robótka i zobaczymy, co tym razem będzie.
Hey, fellas.
Hey, hey, Vito, this is Luca Gurino. He'd like to talk to you and Joe. Luca, this is Vito.
Aha.
Good to meet you, Mister Gurino.
No need to be so formal. Call me Luca. Take a seat, Vito.
What can I get you?
Same thing I'm having, and hurry it up. I heard about you running with the mix. <laughs> Great fucking story. <laughs> And I want to congratulate you two on a job well done. Salute.
Salute.
You guys did a hell of a job. Not too many guys got the stomach for this line of work. So now, uh, I'm wondering if yous are ready to take the next step.
Tak.
Yeah, sure. Uh, what next step?
I'm talking about taking somebody out. Just 'cause someone points his finger at him and tells you to do it.
I was in the war, Mister Gurino. All I did was kill people I was told to kill. People the president pointed his finger at.
<laughs> That's good. The president. Yeah, I like that. Yeah. But you're, uh, you're talking about the Krauts, right? You know, the bad guys. That's not what I mean. Understand?
Yeah, I understand.
Good. We need guys like you. Guys who can follow orders without asking questions. You handle this next job like you handled the last one, and there's a good chance you'll be accepted into the family. After you pay the initiation fee, of course.
Wejściowe?
And how much is that?
Five grand apiece.
O kurwa.
That's a fucking fortune.
Hey, nobody said it was cheap, huh? But trust me, the benefits far outweigh the cost. I'll leave it up to you two to decide. Henry's gonna fill you in on the rest. I'll see you guys later.
There you are.
Hey, boss.
Did you take care of that thing we talked about yet?
Yeah, yeah, it's all under control.
That's what you said the last time.
Henry's at...
Don't disappoint me again.
Boss, I...
Don't.
I, uh...
Hmm.
Now come with me. We got some other business to discuss.
So, Henry, what kind of job we talking about here?
I gotta take a guy out. It's my contract, but I need some help. That's where you two come in.
Who's the lucky guy?
Some fat fuck from across the river. The guy's been warned, but he thinks he's untouchable.
Huh. And is he?
Well, somebody tried to take him out once before.
And?
Let's just say they slightly underestimated him.
How much is slightly?
Czy ma ochronę?
Fatally.
That's a fancy way of saying they're dead, right?
Hey, they fucked up. We won't. I rented an apartment across the street from his business. We'll sit there and we'll wait till that fat fuck shows up, and then boom, we blast his ass.
Nieźle.
How are we gonna do that?
With an M G forty-two.
Uuu.
Uh, where are we getting an M G forty-two from?
Harry.
Yeah.
He's a vet, like you. He's got a private little gun shop over in Kingston. You can get you anything from a pea shooter to a bazooka. And you don't need no fucking gun license neither.
Okay, Joe and me will go to the apartment. You go pick up the machine gun at Harry's shop in Kingston. It's all paid for. Just tell him I sent you. After that, meet us at the apartment. It's in Sand Island, the building across from the distillery. Apartment two thirty-three.
Okay, apartment two thirty-three, got it. I'll meet you fellas there in a bit.
All right, I'll see you later.
Good luck, pal.
Coś mi się zdaje, że to będzie akurat łatwa robota. Skoro przy pomocy M G czterdzieści dwa.
No to będzie naprawdę niezła jazda. Dobra, no kurde, znowu to ej, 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 to będzie to jest i... O, kurde, trochę daleko. Ale cóż, na, na, najwyraźniej nie ma innego wyboru. No to ogranicznik i gaz do dechy, prosto do celu.
Two hours later.
O, to gdzieś tutaj. O, już widzę. Army Navy. Okej, to akurat wiele wyjaśnia. Dobra, no to zadzwońmy. Dobry, przyszło po przesyłkę.
What's up?
Uh, Henry Tomasino sent me to pick up the stuff he ordered.
Come on in.
No cóż, co ma to zrobione. No dobra, gdzie to tutaj i... Ło, ty, jaki arsenał.
So, uh, you're the guy Henry was telling me about, huh?
Yeah, you got his merchandise.
<laughs> Yeah, well, here it is. M G forty-two, made in Germany. Hitler's buzzsaw, we call them. She's a beauty. twenty-five pounds, seven point nine two caliber, twelve hundred rounds per minute, fastest in the world. two hundred fifty round belt, three quarters of a mile effective range, and extremely reliable.
O, ekspert.
I don't know what the hell you're hunting, but unless it's in a fucking <laughs> tank, sayonara, baby. Hey, you need me to show you how to use it?
No, thanks. I'm familiar with him. I was in the service, too.
No shit. Wait, wait, are you kidding me? Where, where were you? What was it, Normandy, huh? No, no, Africa? Uh, let me guess. Uh,
Operation Husky.
yeah? What unit were you in?
five hundred fourth Parachute.
No shit, you were a paratrooper? And that was kind of hairy, I heard.
Yeah, well, it wasn't no picnic, I tell you. I got hit, so they sent me home.
Yeah, any medals?
Yeah, Purple Heart and a D S C.
Whoa, wait, wait, you got a cross? Let me tell you, they don't give those babies out for nothing. I was in Normandy. We hit Utah Beach. Yeah, that wasn't no picnic neither, but when I was crawling over the fence on the way back, I, I poked my eye out on a fucking tree branch. <laughs> Well, hey, it was good enough for a discharge.
Uh, look, I, I really gotta get going.
All right. Hey, by the way, I'm Harry.
Hey, Vito.
Hey, good to meet you, Vito. Real good. If you ever need some hardware, you know where to find me. Yeah. There you go. I hope you drove here. She's a big girl. <laughs> Good luck.
Hey, thanks. Nice to meet you, Harry.
O.
The gun's in the crate, and there's a couple thousand rounds in the van out in the yard. Take it. It's all paid for.
No, można powiedzieć, ale arsenał to naprawdę niezły. Nawet ma, kurde, pociski do czołgu?
Soon.
O kurde, naprawdę szalony. Ale cóż, doceniam jego entuzjazm. A teraz tylko i do bryku będę jechać, co nie? Trochę szkoda. Ale cóż, niech tak będzie. No to wystarczy tylko tak włożyć. I będzie po sprawie. I gotowe. O kurczę, wyśmienicie, kurde, mam tą zajebistą broń. A zatem skierujmy się do celu, gdzie to się znajduje? A kurde, po drugiej stronie. A miejmy nadzieję, że nic złego się stanie, co nie? A już właśnie to widzę.
Eight hours later.
No to już tutaj. O, można powiedzieć, że nawet, nawet to tak długo nie trwało. W sumie z tego jestem zadowolony. I teraz czekamy. Aż dwie godziny.
Where you from, Henry?
Sicily.
What brought you to the States?
Mussolini.
We buy your ticket.
Czy wygnał?
Be a smart ass, Joe. My father was a, a man of honor. Uh, things got pretty bad for us after Mussolini came into power. My old man figured I'd either get drafted or locked up, so he sent me to America and got me a job working for Pimenti.
Okej, to chyba mają podejrzenie.
So what happened to your father?
He said he was too old to make the trip. Mussolini had him arrested, and he died in jail. They won't even turn his body over for a proper burial.
That's rough.
So how's your English so good?
They're coming. Those black cars.
Już. Okej.
Vito, aim for the fat bastard. We gotta nail him before he gets in the building. Get ready.
Spoko.
All right, I'm on it.
They got guns!
All right, it's showtime.
They got guns! Up there!
O, cholera! Już nakablowali, skurwysyny.
That's him, Vito. Waste that fat fuck.
Trafiłem, trafiłem go. Tak, przynajmniej to zniszczy te bryki. To powinno zadziałać, to powinno zadziałać.
We got them all! Stop shooting that fucking thing! I'm going deaf over here!
No ty kurde, nie było aż tak głośny, co nie? Mam zjeść kanapkę? A po co mi ma zjeść kanapkę, skoro w ogóle nie oberwałem? Dobra, to to... No, to było około niezłe, ale zjechał. Tak jak wii.
I'm going in.
O!
Go, go, go!
Trzeba szybko jakoś trafić. O nie, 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 to co chcę.
Bad, huh?
Kurde. Nie tak sobie przemyślałem. Może jednak trzeba było zjeść kanapkę.
Move it, Vito. We can't let that
That bastard get away.
Właśnie to robię. O kurde, to ja obrywam?
First, Vito, you're the fucking war hero.
U, cholera.
Go, go, we'll cover you. We're coming for you, Porky.
Ech, kurde, chciałem ko- kopnąć, ale jakoś się nie udało. Okej, teraz, teraz to nie trafiłem.
Side.
Dobra, poszło. Gdzie kolejny? No gdzie kolejny? Jakoś tego nie widać. Okej, ten akurat jest w porządku, nie strzela do mnie. O! Dawaj, dawaj.
Oh, fuck. Watch out!
I cyk, poszło i... To jest?
Fuck was that?
Jezus Maria, u!
Look at him.
Poważnie, ja akurat chcę niby wszystkich ustrzelić, Jezus Maria.
Now this whole fucking place.
Ja się to robię. Poszło. A może tutaj coś ciekawego znajdę? Widzę, że raczej... No tak, jednak znajdę. Wielkie dzięki. Już po problemie.
Vito, come we gotta move.
Dobra, ten koleś miał strzelbę, to od razu to wezmę. Od razu przeładuję.
Going in.
I cyk, szybko, szybko, szybko przeładuję.
Yeah, asshole.
Oj, po problemie. Dobra, gdzie kolejny? O!
Time, Vito.
Mam cię. I kolejny.
Way to go.
Byłem pewny, że jakoś cię ubiłem, ale dobra, było, poszło to poszło. Dobra, gdzie kolejny następny i... O, dobra. To już widać. Czekać, trzeba czekać, aż wyjawi się i teraz.
Is that the fucking best you got? Uh-oh, you're in trouble.
Kurde, nie trafiłem.
All right, Vito, go, go, go.
No próbuję. Ale nie chcę się... O! Teraz lepiej. A, amunicja, amunicja, zajebiście, czy coś.
Okay, hit the button, Vito.
Już lecę, już lecę, już lecę. Można powiedzieć, nawet całkiem idzie dobra robota, co nie panowie?
What the hell are you doing, Joe?
What?
<laughs>
Thirsty. Pretty good stuff. You should try it.
Chętnie.
Drinking on the job, huh? When'd you turn Irish?
<laughs> Co to jest po tym, po tej czapce? Na pewno jest Irlandczykiem.
Here they come!
<laughs> Dobra. Gdzie teraz łuty?
Vito, here we go.
Shit, there's an army of...
O, się zauważyłem. O, zakieruję się właśnie, o właśnie tędy. Spokojnie, zaraz na tym zapanuję. I cyk. No i pomogło. Mówiłem, że wszystko pójdzie zgodnie z planem. O, tu miał Thompsona. To to biorę, jeszcze tutaj biorę. I doskonale. Dobra, wygląda to, że już chyba i więcej nikogo nie ma. A zatem tutaj się krójmy. Bum. A się chowajmy, chowajmy się powoli.
I cyk. Doskonale. Dobra, ktoś następny? Bo właśnie na to czekam, na to kulkę. O, widać, że już po problemie.
Don't kill me! Please! I got a wife! I got...
You should have thought about your wife before.
I, I don't do anything you want! Just don't kill me! Oh, for Christ's sake!
Don Clemente sends his regards.
Co jest?
Oh! Fuck!
Czy on właśnie postrzelił? O kurwa.
Oh, fuck you, sorry you...
Come on.
I po problemie.
Henry, you okay?
All right.
Where'd he hit you?
Of course I'm not fucking okay. He shot me in the fucking leg. God.
Oh, yeah, it's bleeding all over the place.
Son of a... Get me to El Greco.
The fucking painter?
No, the fucking doctor, you idiot.
Okay, okay, take it easy. We're gonna get you there in a minute.
The Greek guy lives up in Highbrook.
All right, let's get you to the car.
Oh, oh, Maronna, you're heavier than you look.
Dam radę, dam radę.
Fat fuck. You almost shot my balls off.
No to to dobrze.
Take it easy. Missed him by a mile.
Już nie wiadomo, czy jeszcze czy wszystkich oczyściliśmy. Ale widzę, że jednak już jest wszystko... O, teraz już z kamerką. Wszystko jest w porządku, zgadza się? A w razie tak.
Hey, careful. It fucking hurts.
No.
Yeah, wait, I'm walking.
Powoli.
You don't quit your moaning.
I don't want to die.
Właśnie, proszę się odsunąć.
Hey, I don't need to get pissy.
Tu ty.
Oh. Fuck.
Ten budynek chyba zaraz runie, co nie?
Place is coming apart.
No tak, na pewno runie.
Fucking piss me off.
O cholera, są jeszcze kolejni. No nie spodziewałem się, że jednak było aż tak blisko. No dobra, tym razem się, tym razem się na to nie nabiorę. No dawaj. Po problemie. No, a to było całkowicie szybkie. Czy coś jeszcze tu będzie? Raczej nie. Dobra, przeładowujemy od razu.
Gotta hurry. Fire spread.
O cholera.
God damn it, I knew it. This is my thirteenth contract.
Wszystko się tak jara, jara, jara. Tylko, oj, nie to, nie tędy, nie tędy. Chyba trzeba tutaj się skierować. Jezus Maria, wszystko się tak wywali. O, to tutaj. Okej, już jesteśmy.
All right. Oh, God. Oh,
Spokojnie, Henry, wyliżę się.
Ah, fuck.
No tak. Jeszcze tylko tego, kurwa, brakowało.
O, to już gazu do dechy.
Hey, hey, don't go saying that, pal. It's just a scratch. The doc will give you a few stitches and we'll all go out and celebrate.
Ta, zadrapanie.
No, really.
Shh, you shouldn't talk right now. Helps conserve your strength. I seen that in a movie once.
Hm.
Yeah. And what happened to the guy in the movie?
Pewnie nie żyje.
Die.
Uh,
A się jakoś śpieszy, gdzie to jest? Bo trochę daleko. Zależy, czy się wyrobię.
You drive like my fucking grandmother.
Spokojnie, kolego, wyliżę się. To tylko stłuczka. Tylko gaz do dechy, gaz do dechy. Obyśmy jakoś dali radę. Ja pierniczę, co się właśnie odwaliło? Co się właśnie odwaliło? A szybko się kurwa pospieszyć, inaczej będzie z tego całkowita kaplica. Dawaj, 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 dawaj.
can't this thing go any faster?
Going as fast as I can, damn it.
Well, it ain't fast enough.
O, się to robię.
Just relax, would you?
I got a hole in my leg the size of a fucking golf ball, and you're telling me to relax?
Au!
Just get me to El Greco, damn it.
Właśnie próbuję, chociaż mamy ogon. <laughs> Jezus Maria, jaki ogon. No szybciej, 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 może będziemy szybsi.
So, fellas, who is this guy?
What guy?
This guy we're taking Henry to.
El Greco? He's a doctor. Throw him a couple of bucks, he patches you up. No questions asked.
He's the guy you go see when you can't go to the hospital, genius.
Why the hell wouldn't you be able to go to the hospital?
Because you go to the hospital with a bullet in you, first thing they do is call the cops.
Prawda?
So El Greco deals with a lot of guys in our line of work.
You shouldn't need to visit him, though, Vito. You've always been a quick healer. Must be your diet.
Skoro tak twierdzisz, to zaraz sobie zapamiętam. Okej, można powiedzieć już po problemie. Dobra, skoncentrujmy się.
Hey, Henry, you awake? Stay with me now.
Yeah.
Just hang in there, pal. We'll be at El Greco's in a minute. I can smell the souvlaki from here.
Na pewno dasz radę, to tylko rada powierzchowna, chociaż niestety cię przybiło. O, o. Niedobrze. Pięknie. Nie aż, kurde, musiał mnie kurde zauważyć. Poważnie, to ma być kurde blokada? I... Dawaj. O, jakoś się udało. O, nie jestem pewien, czy jakoś go przekonam, że...
Vito, there. That house. Park right in front.
Chociaż po gliny mnie widzą. Oż ty w mordę. Zaraz mi ustrzelą, zaraz mi ustrzelą. No i mi ustrzelili, kurwy syny. To było akurat, powiedzmy, że akurat nie w tym złym momencie wpadłem. Jak zwykle od początku, zajebiście. Ale akurat muszę zrobić cięcie.
If I don't make it.
Five minutes later.
Vito, there. That house. Park right in front.
No, tym razem już nie ma problemów. O, mało brakowało.
You El Greco the doctor?
No, I'm the fucking painter.
A friend needs help or he's gonna bleed to death.
Thanks, Doc.
Good God, Henry!
We owe you one.
Get him inside. Hello, though.
Wait, I got money for you. For the job. Take it.
You know this could have waited, but thanks.
And hey, thanks for everything.
I hope you'll be okay.
Yeah, me too.
I'll stay here with Henry. Meet me at my place later.
All right.
To tak twierdzisz, to niech będzie. O, udało się. Ty masz gotówkę, by spłacić dług ojca, odwiedź siostrę. Okej. Tylko problem jest taki, czy przypadkiem powin... powinien wziąć jakby inną brykę? No w sumie. Au. Dobra. To bez dość pierdolenia. Pora, pora pojechać.
A few minutes later.
To jesteśmy i... Czy on właśnie... Okej. Udam tego, że tego nie wiedziałem. Zatem szybko wkroczmy tam prosto do mieszkania i pora spłacić ten dług, który został obciążony. To tutaj? Tak, to tutaj. Dobra, halo, czy ktoś tam jest? Halo.
Vito, hey, how you doing?
No, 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 no. I just wanted to give you the money to pay off Papa's debt.
Oh, Vito, that's great. I was gonna try and see if we could pay it back in installments. I got a little money. He wouldn't have hurt us.
Don't be so sure, but it doesn't matter now. Here, take it.
Where'd you get all this money, Vito? You haven't done nothing you'll be sorry for, have you?
Hey, don't worry. Everything's fine.
Thank you, Vito. Thank you.
No problem. All right, look, I better be going. I, I don't want Ma to see me. She'll be asking where I got the money, too.
Don't worry, I'll make something up.
All right. Give her a big kiss for me, okay?
I will. Take care of yourself, Vito.
Cóż, po problemie. To nie ma innego wyboru. No tak, dostał dwa tysiące i utraciłem dwa tysiące. No, to jest jedne z, naprawdę znakomicie. To jeszcze tylko wsiądźmy i od razu z powrotem do domu. To akurat będzie tylko mały kawałek. Nie będę się dłużej tym przejmować. Eee. Za każdym razem. Dobra, było, minęło. Uuu, pięknie. I zrobione. I jeszcze sobie go tak. No, teraz już lepiej. A zatem tylko zaparkować. I gotowe. No. Można powiedzieć, że nie było aż tak źle, co nie? Chociaż można powiedzieć, że demolka była wręcz naprawdę mocna. To cóż, udało się. To się udało. No zatem skierujemy się z powrotem. Jak zwykle w domu. Jak zwykle nie jest zamknięty. To już około przywykło do tego. Pora na zwykle na koniec piwerko. No.
No i po problemie. To wystarczy tylko zamknąć. Nie, nie to, co chciałem. Nie to, co chciałem. No, teraz lepiej. Cóż, pora i spać. Ciąg dalszy nastąpi.